Czy ktoś mi powie, że Linux nie buguje, to niech mi wytłumaczy, co się w tym momencie dzieje. Kursor gniewa się czarny w tym Linuxie cholernym. Jest tam. Mam. Myszkę mam. Niedawno co zainstalowany system. Ruszam i nic z tego, i nic, i stoi. Chwila po uruchomieniu 15 minut wrzuciłem parę sekwencji wideo 1080p, gdzie na Windowsie to śmiga bez zacięć, bez niczego. I no i co? I stoi, nic. No i to jest właśnie to. Jest właśnie to.
3 5G w stałych ratach 0% i dwóch rat nie płacisz. T-Mobile.
Dla tych, co jeszcze nie wiedzą, jak powinno się wyłączać Linuxa. Oczywiście nie trzeba używać menu z lewej strony, w którym wchodzisz i niby można wyłączyć, prawda? Jest taki nawet znaczek Windowsowo podobny od wyłączania, bo ci wyskoczy takie hasło. Po pół godzinie używania Linuxa, nie do szczególnych zadań, 4 karty przeglądarki programu Firefox zainstalowanego przez terminal oraz używania OBS do nagrywania, strumieniowania wideo z ekranu, w którym i tak nie można streamować w pełni możliwości tego programu i systemu komputera oraz sprzętu, ponieważ oknie jest okno zmniejszone do poziomu mniejszego monitora, w którym ciężko wytłumaczyć, dlaczego przyczyna wystąpiła, czego skutkiem jest to, ale również, że z prawej strony mamy możliwość wyłączenia komputera z również podobno Windowsowym znaczkiem wyłączania, który również nie działa. Więc jedynym szansą wyłączenia komputera jest typowo Linuxowa metoda. Reset.
Także nie poszłem za... Ty, ale na szukanie tych...
Tak.
Straciłem paliwa tego wszystkiego.